Dzisiaj kolejny projekt. Próbujemy wykleić tą wnękę tutaj takim czymś. Jest to heksagon, tylko że metalowy. Może nie wiem, czy będzie widać. Pewnie nie będzie widać za bardzo w tym świetle, ale no niestety, jak to w życiu bywa, nie mieści się. Więc będziemy się bawić w docinanie. Zaraz pokażę, jak to będę robił. Nic skomplikowanego w sumie. Ale pewnie chwilka zajdzie, żeby to, zajdzie, żeby to podocinać wszystko, dokleić i mieć nadzieję, że nie kupiłem za mało, bo było ostatnie w sklepie, ale powinno być ok. Jedno już mam ucięte. Wygląda to mniej więcej tak. To są jeszcze resztki taśmy, bo przyklejam taśmę do cięcia, ale ogólnie nawet się udało. Zwykłą tarczą do metalu przecinam też kafelkę. A zaraz będę ciął kolejny, to pokażemy, jak to docinam. Najpierw muszę to niestety odciąć na równo, żebym mógł te kawałki przełożyć tutaj na dół. Tak więc weźmiemy najpierw tak, żeby było to równe. Oklejam taśmą zawsze, bo szkoda by było porysować. Jak to metal, to na pewno się porysuje. Ok. Tu już mamy cztery odcięte. Trzeba będzie jeszcze je tylko doszlifować, ale to już później. No dobra, tniemy. No i niestety teraz muszę jeszcze po całości kawałeczek odciąć, bo tyle brakuje, żeby się zmieściło. Czy mnie słychać, ale będziemy teraz kleić te płytki. Co prawda może być trochę szkło się odbijać, bo niestety trochę mało miejsca się w łazience zrobiło. Więc... Ale co zrobić, jakoś trzeba dać radę.
Niestety troszeczkę podczas cięcia delikatnie ta krawędź się wygina. Tak minimalnie niestety. Nie chcę jej szlifować, bo pewnie zaraz farbę zdrapię. Ale no niestety no, nie mam żadnego innego pomysłu, jak to zrobić. I oto jest efekt końcowy. Tak to wygląda. Zajęło to pół godzinki roboty. I jest. No niestety do minusów e, takich dekorów metalowych jest to, że no niestety są gdzieniegdzie porysowane nie przez nas, tylko to, co było w pudełku. E, ale no trudno, nic nie poradzimy, przez folię nie było widać, ale znając życie, człowiek, jak już to zafugujesz, to będzie zrobione, to w ogóle na to nie będzie zwracał uwagi. No ale powiedzmy sobie, że całokształt jest wnęki taki, jutro fuga, więc będzie można się pochwalić efektem końcowym.
I tak wygląda pięknie.